Znowu straszę czerwonymi ślepiami, ale słuchajcie, coś dzisiaj jest nie halo z moją, znaczy nie tylko dzisiaj, ogółem. Coś się dzieje z moją cerą. Jak nakładam podkład, to słuchajcie, waży mi się jak nie wiem. Dlatego no dzisiaj wstałam o 8 rano, mamy godzinę, nie widzę, godzinę 10:47. Ja wstałam o 8 rano, w sumie obudziłam się o 7:15, no ale wstałam z łóżka o 8 rano i słuchajcie, poszłam, wykąpałam się, chciałam zacząć się malować i jak mówię, nałożyłam podkład na twarz, a podkład mi się zważył, także zmyłam go i nawet nie mam concealera pod oczami, a wszystko tylko i wyłącznie dlatego, że postanowiłam podać dalej ten z Catrice, bo o ile on się u mnie na początku rewelacyjnie sprawdzał, o tyle niestety teraz waży mi się pod oczami, bardzo wchodzi mi w zmarszczki, bardzo je podkreśla i to mi się nie podoba. Tak w ogóle to pierwszy vlog z nowego mieszkania. Ja sobie właśnie śniadanie jeszcze na szybkiego robię. Robię jajecznicę tradycyjnie z pieczarkami i cukinią. Tak wygląda moja kuchnia. Mam tylko dwa palniki niestety. No trudno się mówi, to się da przeżyć. Także na szybkiego robię sobie śniadanko, dlatego że o wpół do 12 będę jechać, niech no ja się tu obrócę, będę jechać, co ja mam z tą grzywką? Widzicie, taki kosmyk mi tu jeden cały czas, może on na drugą stronę? Nie, na tą. No, będę jechać do Mai, będę widzieć się dzisiaj z Halinkami. Wczoraj Halinki były u mnie i przywiozły mi, już wam coś pokażę. Przywiozły mi na moje <laughs> nowe mieszkanie jedynego kwiatka, jakiego posiadam. Się śmiałam wczoraj, mówiłam, że wiedziałam, że mi kwiatka przywiozą, nie wiem, jakieś takie głupie przeczucie. Także trochę zieleninki w domu mam. No, ale nie nagrywałam wczoraj vloga głównie z tego powodu, że rozmawiałyśmy o sprawach, których na razie bynajmniej nie chcę mówić na YouTubie. Niestety, jeżeli chodzi o mnie, no to złych wiadomości ciąg dalszy. Niestety wydarzyło się coś, co mnie zbiło z tropu i się tak naprawdę zastanawiam, dlaczego mnie życie cały czas doświadcza. Kiedyś przyjdzie tam moment, to wam wytłumaczę, o co chodzi, dlatego teraz zmiana tematu. Idę robić to śniadanie. Będziemy dzisiaj z dziewczynami jechać do Rheinpark Center, już dawno tam nie byłam, więc coś tam wam nakręcę. No, także idę robić teraz śniadanie, zanim mi się to wszystko przypali. Do zobaczenia za chwilę. Yummy, yummy, śniadanko gotowe, więc ja zabieram się za jedzenie i pooglądam sobie trochę telewizor. Życzcie mi smacznego. <laughs> Po śniadaniu ubrałam się, wyłączamy telewizor.
I może się czymś wypsikam. Zobaczmy. Tu są w ogóle w szufladzie moje wszystkie wysokopółkowe zapachy. I czym się wypsikamy dzisiaj? Nie mam zielonego pojęcia. Wiecie co? Cinema z YSL mi się kończy, więc może nią się psiknę. I jeszcze muszę Wam wrzucić filmik, który się będzie wgrywał podczas kiedy mnie nie będzie w domu. Przerzucam się na telefon, no i lecimy do Halinek. Także do zobaczenia z nimi za chwilę.
Co chciała.
<laughs> Majka maluje się.
Tak, i jedziemy, nie?
I jedziemy, nie?
Mm.
A Halina tam przyjedzie?
Tak.
Okej. Oby się nie spóźniła.
Nie, ona teraz z racji psa jest szybko na nogach, także...
A no tak, bo wczoraj mówiła, że o 5:30 rano wychodzi z psem, nie? Boże, patrzcie, mam tutaj taki kosmyk i ni w te, ni we w te z nim. No tak mnie drażni. Co tam w ogóle ładnego na usta nakładasz?
Nowe pomadki z Astora są. Takie.
Aha, i?
No i jeszcze nie wiem. Nie wiem sama. Kolory fajne. Nie wiem, czy mi się podoba konsystencja. Ale kolory ekstra.
W ogóle to muszę wam coś pokazać. Najpierw wam Kitty Sławę pokażę.
Moja kochana.
Ojejku, jak ono patrzy.
No, ona się czai na swoje jedzenie, tylko nie wie, co zrobić.
No. I ja stoję na drodze. No, ale to nie to miałam wam pokazać. Tylko to, patrzcie. Majka 150 paczek z Douglasa zamawia.
Ej, ej. <laughs> Proszę bez kontroli tu.
No, no, bez kontroli. 150 paczek z Douglasa.
Tak.
Co takiego zamówiłaś?
A, taki duperele w sumie.
Duperele.
Nie pokażę.
Nie pokażesz? To nie. Dobra, zbieramy się. Maja skupienie. Grzebiesz w torebce. Słuchajcie, jedziemy autem tutaj na parking, wjeżdża przed nami jakiś facet innym autem, nie?
Nie, to była jakaś blondynka.
To była jakaś blondynka, tak? No dobrze, niech będzie. <laughs> Tak.
Okulary.
No, w każdym bądź razie jedzie auto przed nami, wiecie, jedzie przepisowo, kierunkowskaz i to i tamto, a Maja pod nosem mruczy. No, ładnie, kierunkowskaz, a teraz daj gazu, bo zastanie nas tutaj noc.
No, jeden na godzinę. Tyk, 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 tyk.
Tak?
Normalnie prędkość światła.
Idziemy zobaczyć, czy Halina jest, nie?
No właśnie czekam na wiadomość od niej, ale nie wiem, coś nie odpisuje.
No to idziemy zobaczyć.
Idziemy.
Proszę, spóźniona Halina.
Bo ja nie jadłam śniadania.
Maja, opowiadaj story of the day.
Story of the day. Zostałyśmy, że tak powiem, zjeba, że siedzimy w Starbucksie bez kawy. Kto jest winny?
Ja nie.
Zawsze musi być ktoś winny.
Karla! <laughs> Karla.
Tak, to jasne. Wiecie co, odkąd Halina ma Karlę, to wszystko na nią zwalę. Co by się nie stało, to wszystko winne Karly.
Także polecam kupić psa.
No nie? No.
No.
Zerwałyśmy o pierdziel.
No, ale już.
I jak chciałam gościa zbesztać?
To wkroczyłam do akcji, stwierdziłam, że lepiej nie ryzykować, bo nam naplują do kawy.
<laughs>
Monika cwaniara, bo tutaj nigdy nie pije kawy.
Tak.
Ja w ogóle nie piję kawy, <laughs> więc mi... No, dziewczyny. Jakiego mafina wzięłaś?
Bananowego z mikroweli. O, znaczy odgrzewanego.
Tak? Ja...
Ale to twój też chyba był ciepły, bo jakiś talerzyk był ciepły.
Odgrzewane banany.
Nie, bo on się mnie pytał, czy tak, czy ciepły, a ja wzięłam sobie z... Blaubeera, jak się nazywa Blaubera? Jagoda.
Jagoda.
Z jagodą i czekoladę.
Niebieska bera.
Niebieska <laughs> bera, aleś mi pomogła. Dobra, zabieramy się, nie?
No.
A ja jak smakuje... Co ty w ogóle piłaś? Co ty pijesz?
Ale mam fryz, o matko.
Prawie jak ja wyglądam. Co pijesz?
Da jakoś korzystniej.
Co pijesz?
Cappuccino.
Cappuccino, jak smakuje?
Jest okej. Piłam lepsze.
No, powiem wam, że ja tak samo z kakao. Kakao też piłam dużo lepsze i dużo lepszej cenie przede wszystkim. <laughs> Halina, co tam robisz?
Szukam doktora dla Karli.
Aha. Aha.
U mnie się wszystko kręci wokół psa.
No, widzicie? Halina tak to wszystko na psa zwala, nie? A tak to, wiesz, udaje dobrą mamusię.
Jestem dobrą mamą.
<laughs> Tobie się tak wydaje.
Jestem dobrą mamą. Zapytamy się Karli następnym.
O.
No.
Jak wrócę do domu i zostało mieszkanie pogryzione, to znaczy, że jestem dobrą mamą.
Halina już wie, co ją czeka, jak do domu wróci, dlatego, nie?
No, mały nerwus.
No. Co? Lecimy zaraz?
Gdzie?
A gdzie?
No jak to gdzie? A po co chciałyście tutaj?
No na kawę, nie?
Na kawę.
Tylko na kawę. Pójdziemy poszlajać się trochę po sklepach, no co?
Nie, nie ma. Nie ma.
Tak, bo ja chcę do Talii wejść.
To.
No nie, tam.
Monia znowu świeczki chce mnie kupować. Ma tych świec, nie wiem, całą chatę jeszcze i świeczków.
No.
Świeczków jej mało.
Świeczków mi mało. Świeczków nigdy, nigdy genug.
No dobra, ewentualnie.
Halina skupienie udaje. <laughs>
I no, wiesz. No.
No. Dobra, ciśniemy na górę.
Co chwilę.
Tak, muszę kupić sobie jakiś nowy korektor pod oczy. No.
No, może się znajdzie.
Halina, polecasz jakiś korektor? Bo ten z Catrice oddałam Mai, bo...
Fit Me? No ja lubię ten...
Nie, Fit Me w ogóle. Fit Me tak mi włazi w zmarszczki, że masakra. Odpada. Też oddałam Mai.
To może jakiś dobry krem przeciwzmarszczkowy.
Jakiś bogatszy niż ten twój Origins żelowy.
60 plus.
Ale ja nie mam dzisiaj Originsa na twarzy.
60 plus?
Halina, tylko dlatego, że ty używasz 50+, nie znaczy, że ja mam używać jeszcze większy.
Polecam. Polecam Ziajkę 50 plus krem pod oczy. Jest naprawdę dobry. Ja lubię.
Tak. Boże, ten kosmyk mnie tutaj dobija. Dobra, co? Ciśniemy.
No nie no, daj mi dopić kawę.
No.
No ja też mam jeszcze resztki.
Boże, marudy. Marudy jesteście. Nie siorb. Nie rób, Halina, nie rób jeszcze większej wiochy, bo już w ogóle nas tu nie wpuszczą.
Co ty chciałaś pana najechać? Pana obsługującego z besztą.
Bo pan na nas nakrzyczał.
Ale byłam no, taki miły był.
Miły był, miły. Miły jak pieśń woła.
Nie, on okazał skórkę po prostu, jak cię zobaczył, że słyszeli, że nie ściemniamy, czekamy na ciebie.
No, no.
No. Wiecie co, tutaj się chyba będą pozbywać sortymentu, bo widzę, że poprzeceniane jest wszystko. No i oczywiście jest tego mniej niż było. Nie?
Mhm.
Mniej niż było. Halina już tam grzebie.
Albo się nam tak wydaje, bo zmienili ustawienia.
Nie, mniej jest, mniej tych dużych świec jest.
No inaczej to było, mniej jest. Dużych świec jest zdecydowanie mniej.
Aha.
No nic, szukamy, wybieramy, nie Halina? Wychodzimy z centrum handlowego, na drzwiach jest napisane pchać, a Halina ciągnie. <laughs> Typowa blondyna.
Normalne.
Normalne, tak wszyscy robią.
Tak samo prawo to jest lewo. Hello?
No, a lewo to prawo, hello?
Hello?
No a to nowe, tak?
To jest prawo Halinek, nie?
<laughs>
Street.
Ale wiecie co było najlepsze? Halina widzi, że drzwi się...
Pomóż mi!
Wiecie co było najlepsze?
<laughs> Miało być śmiesznie, nie wyszło.
Wiecie co było najlepsze? Halina widzi, że tych drzwi nie może otworzyć i dalej na chama.
No bo zagadałaś mnie.
Tak, zagadałam cię,
Tak, to wszystko twoja wina.
Wszystko twoja wina.
tak.
Mówisz o jakichś dropsach.
<laughs> Ja mówiłam o kroplach tych
No co z tymi dropsami?
O dropsy.
O dropsach?
tak, bo one się jakoś drops coś tam
Tak.
Dobra, dobra.
nazywają. Z The Body Shop.
Dobra, dobra, dropsy.
Zresztą zaraz zobaczymy. Tak, a Halina od razu słyszy to, co chce.
Drop. Co usłyszałaś? Dropsy. Dropsy.
No.
Dropsy.
I dlatego tam, gdzie jest napisane pchać, ciągniesz.
Tak, napichane jest.
Tam nie było... Moment, <laughs> Ja chciałam tylko zaznaczyć, tam nie było napisane pchać.
<laughs> Napichane.
Tam nie było napisane pchać, tam było napisane druken.
Driken.
Driken, driken.
Driken.
No to próbowałam driken, ale nie w tą stronę. Drikuję, drikuję, a to nie w tą stronę. Ej, bo to nie było napisane driken w którą stronę, że driken do przodu czy driken do tyłu? To driken do tyłu.
No to drikowała.
No, patrzcie, jak się pogoda zepsuła.
Drikowałam, a to się okazuje, że to driken do przodu.
Patrzcie, jak się pogoda zepsuła.
No, no, no.
I pada deszcz i Halina mnie...
Dziękuję, skończyłam.
Patrzcie, pada deszcz.
Co? Gdzie?
Dobra, słuchajcie, bo rozpraszają mi tło. Muszę wam pokazać, ale nie chcę fokusować, bo to właśnie o to mi chodziło, jak dziewczyny się przed chwilą śmiały, że dropsy, a to o te krople mi chodziło z The Body Shop. Będziemy testować, zobaczymy. Nie, Halina?
Mam ładne zapachy. Ma The Body Shop, powąchajcie.
Wąchajcie.
Tak pachną.
Ładny.
A ten drugi jest taki.
A tego nie czuję, ale tamten jest ładny.
To są te fioletowe flakoniki. Wszystkie fioletowe flakoniki w The Body Shop mają ładne zapachy.
Nie wiem.
Wąchaj.
Fajny?
Niuchaj. Tego nie czuję tego.
Fajniejszy.
Ja tamten, ten mi się podoba, tego nie czuję.
Ale wszystkie fioletowe flakoniki są naprawdę.
Dobra. Gdzie ciśniemy?
Długi.
W długi?
Drugi.
No to idziemy w długi. Robimy przegląd Haliny torebki.
What's my bag?
What is in Halina bag? <laughs>
Ile Halina mieć kosmetyczków?
No, raz,
Raz, dwa, wszystkie na fest, nie?
dwa,
Nie do ukradnięcia.
Nie.
Trzy, o, to można zwędzić.
trzy.
To wszystko.
Co tam jeszcze masz w torebce?
Nakradła ulotek.
Śmieci, ulotki,
Chusteczki, portfel i okulary. I gumy. I klucze.
gumy do żucia, tak?
A możemy pokazać, co mamy ładne. A nie, nie możemy pokazać.
Tak.
Tak, tak.
Nie znasz się na rasach.
Halina, zbierasz się do domu?
Tak. Do dziecka. Dziecko woła jeść.
No to
Pa, pa.
Maja, a my?
A my lecimy do Reala i potem też papa.
No to Halina, narta.
Pa, narta.
Narta.
Narta, tak.
Słuchajcie, Majka mi coś jeszcze przypomniała. Z racji tego, że każda z nas, to znaczy Halina, ja i Maja, pochodzimy każda z innej części Polski. Halina, nie rozpraszaj, no.
Skurcz mnie w nodze złapał. Ej, tu nie...
Bo w dupie cię złapał, że się wykręcasz.
Zoewę mają.
Za dużo kawy, za mało magnezu.
No.
Widziałaś Zoewę?
Gdzie?
No
No.
Długi.
mają.
Ała, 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 ale to boli.
Halina,
Ona chyba nie żartuje.
O, ja nie żartuję.
słuchajcie, no i w każdym bądź razie każda z nas pochodzi z innego regionu z Polski. I wcześniej rozmawiałyśmy o czymś. Ja jak byłam dzieckiem, chodziło się na kradzieże, na działki, tak? I u nas
Ty kradłaś?
<laughs> jabłka sąsiadom. No i słuchajcie, i u nas się na to mówiło, że się idzie na szaberek.
Ja nigdy.
No i tak się zgadałyśmy że z dziewczynami, że u Haliny, jak się Halina u ciebie mówiło?
Ale ja zaznaczam, że ja nigdy nie chodziłam na kradzieże. Na jumę.
Na jumę.
Ona się jumało.
A Maja?
Umie na pachtę.
Na pachtę, także pachta, szaber i juma.
Juma. Zajumać coś. Idziemy do długiego zajumać.
No lepiej nie, lepiej nie.
Zoewę.
Dobra, ciśniemy, bo mi ręka zaraz odpadnie od trzymania w powietrzu.
Nie, bo no ja nie kradnę. To drukuj.
Tak, drukuję. Maja zaciesza. Zapnij się pasami, bo będzie pipczeć.
Ja Aha. Saharas.
No. Słuchajcie, dzisiejszy wypad był mega krótki w sumie, bo mamy trochę przed wpół do czwartej, nie?
No, ale intensywnie było.
Tak, intensywnie było. Opierdziel w Starbucksie był, a potem ten facet się zrobił miły i nawet machał, nie?
Tak, miał wyrzuty sumienia.
Miał wyrzuty sumienia, że nas opierdzielił
Myślał, że my tak na... <clears throat> nie?
<laughs> na krzywy ryj.
No, a tu jednak kawa była, no.
No i nawet ciacho było.
Daliśmy im zarobić.
No, ja będę jeszcze zaraz się też zbierać do domu. Muszę pojechać do starego domu pranie włączyć. Będzie trzepało?
O, raz trzepnie.
O, no właśnie. Muszę pranie włączyć. Coś tam kupiłam, więc jak dotrę do domu, to wam pokażę. W sumie dużo nie kupiłam, no ale coś tam.
No.
W sumie same potrzebne rzeczy, bo ja zawsze tylko potrzebne rzeczy <laughs> kupuję.
No, no.
No, także odezwę się jeszcze za chwilę, nie Maja?
Juhu, a ja? Co? Papaty?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. No to nie.
<laughs> Wiecie co, Majka ma tak wygodne siedzenia w aucie, że aż się nie chce wstawać.
Przewieźć cię gdzieś jeszcze?
No, poproszę raz do domu. Auto możesz potem przywieźć.
Auto na lawetę.
Naprawdę, słuchajcie, mega, mega. No. Co, będziemy się zbierać na górę, bo przyjechałyśmy do Majki. Moja taryfa stoi pod drzwiami.
No i to wszystko na dzisiaj.
No, to znaczy ja jeszcze potem będę w domu coś tam kręcić.
Aha.
No, Majka się chciała z wami pożegnać.
Pa, pa.
Papa. Tak? Narta?
Ja też lubię nartę, tak jak Halina.
<laughs> No.
No.
Dobra, my się zobaczymy później w domu.
Pa, pa.
Mamy prawie wpół do szóstej. No ja oczywiście już jakiś czas temu do domu wróciłam. Tam wyciągnęłam moje wielkie zakupy. Zaraz wam pokażę, co takiego mam. I w ogóle taką pandę mam pod oczami, że masakra. Ten krem z Clarinsa, próbkę, którą dostałam do zamówienia w Douglasie, czy z Douglasa, to zdecydowanie nie jest krem dla mnie, bo jest strasznie taki tłusty i w ogóle, jak już dzisiaj rano wspominałam, nieładnie mi się podkład zebrał na nim, czy zważył. No więc co? Pokazuję Wam, co takiego przytaszczyłam ze sobą do domu, ale z góry zaznaczam, że nie ma tego dużo. Tak się prezentują moje całe zakupy. Kupiłam 4 samplery, w tym 2 takie same i to są te Cherry on Snow. Nigdy ich jeszcze nie miałam. Ja co prawda, aż se niuchnę, nic nie czuję. Ja co prawda tych samplerów nie odpalam tak, jak one są. Ja je po prostu pokruszę i wrzucę do do kominka, bo słyszałam, że same samplery w sobie są słabe jak i świece. A jak się je pokruszy do kominka, to bardzo ładnie pachną. Następny sampler to jest Vanilla Lime, który bardzo lubię, i Egyptian Musk, jeżeli tak się to czyta. No i dwa woski, Kilimanjaro Stars i Red Raspberry. Także no, jak sami widzieliście, niby trochę tam było tych wosków, ale były takie, które ja już miałam, dlatego ich nie brałam. Tu wzięłam nowy pędzel z Ebelin. Zaraz spróbuję go rozpakować i Wam pokazać, jak on wygląda, bo on jest taki ścięty, dosyć podobny do tego z Real Techniques, chociaż ten z Real Techniques słyszałam, że jest dużo lepszy. Z racji tego, że oddałam korektor z Catrice dalej, czyli Mai, no to kupiłam sobie jakiś z Essence Stay All Day Concealer. Przez 16 godzin niby ma się trzymać, long lasting, no zobaczymy. I on jest w odcieniu, o kurde, nie ten odcień złapałam co trzeba, ale numer. No dobra, chciałam kupić dziesiątkę, a złapałam za 20, nie wiem jak to się stało. No ale dobra, przetestujemy, zobaczymy. I na sam koniec właśnie z The Body Shop kupiłam te dropsy, z których dziewczyny się śmiały. To są te krople, na pewno już nie na niejednym filmiku innych dziewczyn widziałyście. To są te krople, które mają za zadanie rozjaśniać każdy podkład, który jest za ciemny. Podobno jedna kropla to o jeden ton. No zobaczymy. To trzeba pomieszać, potrząść i kiedy się podkład na dłoń nakłada, to przy okazji kroplę tego, bądź dwie, w zależności od tego, jak chcemy mieć jasny podkład. No i on ma sprawiać, że podkład się będzie dopasowywał do koloru cery. Zobaczymy. I w ogóle Maja mi zamówiła jeszcze dzisiaj, pierwszy raz będę miała ten BB krem z Misshy, ten Perfect Cover w odcieniu 21, w czwartek albo w piątek mi powinien przyjść, więc jestem niesamowicie ciekawa. No i tak by się prezentowały moje zakupy. Tak miałam w ogóle Wam powiedzieć, że jeżeli chcecie tak zwany room tour, to powiedzcie mi, to Wam pokażę, jak to mieszkanie wygląda. <clears throat> A teraz cisnę do kuchni, bo kupiłam dwie świeże bułeczki. Majka mówiła, że są przepyszne, a ja jestem znowu głodna jak wilk. W ogóle ostatnio zaczęłam strasznie dużo jeść, ale o dziwo naprawdę przez ostatnie 2 dni zjadłam tyle, że chyba przez miesiąc ostatnio tyle nie zjadłam, ale o dziwo stanęłam na wagę, no i nic mi nie przybyło, więc nie wiem, o co kaman. No, więc ja sobie zrobię bułeczki. A jeszcze co prawda nie wiem z czym, ale zaraz wyjdzie. Może Wam pokażę.
Woda na herbatkę mi się właśnie grzeje. No i tutaj mamy pierś z kurczaka, to znaczy szynkę z piersi kurczaka, ser i przecier pomidorowy. A tutaj mamy pastę z łososia, także ja się zabieram za jedzenie. Później się jeszcze do Was odezwę. Wiecie co, mamy już późno <laughs> wieczorem, bo jest, nie wiem, 9:30, coś w ten deseń. Jak widzicie, telewizor mam włączony. Siedziałam, w sumie leżałam na kanapie i jadłam słonecznik i tak się wciągnęłam, że totalnie zapomniałam, że nagrywałam vloga. Nie chcę się uśmiechać, bo ma pewnie resztki słonecznika między <laughs> zębami, więc wybaczcie. A tak swoją drogą, kto z Was lubi tak bardzo słonecznik jeść jak ja, to kciuki w górę. Ciekawa jestem, ilu z Was tak lubi siąść i nie może się od tego oderwać tak jak ja. To jest po prostu masakra. Ale to już od dzieciństwa tak miałam. Co teraz? No, akurat nie przerwa na reklamę jest, więc ja wyciągam mój płyn z Rival de Loop i zmywam pozostałości na rzęsach i na noc nakładam sobie oczywiście moją maskę z Clinique Moisture Surge Overnight Mask. Tak, mówię Wam, jest rewelacyjna zamiast kremu. No i co? I to by było na tyle raczej dzisiaj. Już nic się więcej nie będzie dziać. Zaraz rozłożę sobie kanapę, no i się położę i pewnie zasnę. Jutro na szczęście mam jeszcze wolne, ale vloga kręcić nie będę. Swoją drogą właśnie zauważyłam, że muszę umyć mojego beauty blendera, bo jutro mam w planach dla Was też nagrać jeszcze filmik. Z tym, że tak jak mówię, nie będzie to daily vlog. Także kochani, to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że <laughs> Wam się ten daily vlog podobał. I co? Zobaczymy się niebawem. Pa, pa!